Witam serdecznie. Dzisiaj nagramy drugą część TikToków. Zapraszam do lajkowania i do subskrypcji. Mam nadzieję, że Wam się spodobają dzisiejsze TikToki. Tak, lecimy.
Spoko, pamiętam dobrze, skarbie, i mówię to otwarcie, że od tamtej chwili, kurczę, wciąż przeżywam traumę. Gdy cię zobaczyłem, diabeł podkusił mnie. Wziąłem na randkę tylko przy świetle świec. Dla mnie to fenomen, pytam Boga o to co dzień trzeba.
Normalnie jak taniec z gwiazdami, edycja dziewięćdziesiąt dziewięć.
Każdego ranka muszę budzić się w tobie. Nie wiem, tego nie wiem, po co łysemu grzebień. Takie prezenty dostaję wciąż od ciebie, wow, skarbie. Weź odpocznij
Jaki to taniec? Machanie rękami, żadne kroki, żadne nic.
kolację, a najlepiej jakbyś jutro wyjechała w delegację. Liczby nie kłamią, a ja nie tęsknię za nią, chociaż w ogóle nie klina, to jej słowa tak mnie ranią, wow.
A to na pewno nie jest polskie wesele. To wygląda jakieś albańskie albo jakieś takich z takich tych z tamtych kierunków.
Najbardziej mnie dobija, kiedy z niej już wypływa toksyna pod tytułem ty nie możesz wypić piwa. Liczby nie kłamią, a ja nie tęsknię za nią, chociaż
Lecimy dalej.
Daj pieniądze chłopakom, a ja pojadę z tobą za darmo.
Jego zachowanie było wkurzające, ale i intrygujące. Co? Naprawdę?
Tak.
Dobra, dziwaku. No już, właź do auta.
Dzięki, Nikolas! Fajny z ciebie gość.
Ten krnąbrny lump miał być tylko nic nieznaczącym pionkiem w mojej grze, ale stał się głównym bohaterem mojego życia. Jestem Anna, a to moja historia.
Ciekawe, ciekawe, jak się to skończy.
Więc um, najpierw musisz się umyć. Weź szybki prysznic.
Okej. Ty tutaj rządzisz, szefowo.
Nie mamy czasu.
Mów, skarbie, kim jest ten dziwak i skąd go wytrzasnęłaś?
Chcę dać nauczkę rodzicom. Swatają mnie z bogatymi świrami.
Wiadomo.
Więc przyprowadzę na obiad kloszarda.
Tego? Tak. <laughs> Chyba żartujesz.
Nie, mówię serio.
Ale miałaś tego, no...
Ciekawe, ciekawe.
Christiana, tak, to nudny bogacz, który nie chce odpuścić.
Właśnie.
Więc, aby zrealizować mój sprytny plan, muszę zrobić z tego lumpa super przystojniaka.
Mhm. Ekstra, wchodzę w to.
Aha, tak. Cześć, Cynthia.
Harry? Co, co? Znowu?
A tak, znowu.
Słuchaj, to już trzeci raz w tym miesiącu, kiedy podnosisz mi czynsz. Zbankrutuję.
Skarbie, jak ci się nie widzi, to odejdź.
Ale Harry, posłuchaj.
Co, Harry? Zabrakło ci kasy na kochanki?
Nikolas? Co ty tutaj robisz?
Kąpię się?
<laughs> Dobre. <laughs>
Jeśli chcesz zachować w tajemnicy swoje wyskoki, lepiej przestań naciągać tę dziewczynę.
E, nie. To był tylko żart. To był tylko żart. Głupi żart. Cynthia, przepraszam, to tylko żart.
Żart?
Tak, e, cena zostaje taka, jak ustaliliśmy.
Okej.
Głupi żart.
Głupi żart.
No to <laughs> e, miłego dnia.
To na razie.
Skąd ty go znasz?
Z byłego życia.
Ja bardzo ci dziękuję, ocaliłeś mnie.
No, więc dobrze.
Naprawdę.
To jaki jest kolejny punkt twojego planu?
Um, teraz chyba powinieneś przejść metamorfozę. Dokładnie.
Okej.
Tak.
Tak, był bezdomny. Ale też miły i przystojny. Dobrze mu w tym szlafroku. Ma niezłe ciało.
Serio? Okej. Kochana, tylko się nie zakochaj.
Ja? W kloszardzie? Nie.
Okej.
Nie. Co ty ukrywasz, Nikolas? I skąd znasz Harry'ego? Jesteś tajemnicą, którą bardzo chciałabym rozwikłać.
Normalnie za nie mówiłem. Ciekawe. Pewnie się zakochają, będą szczęśliwi.
Nie chcę cię nigdy więcej widzieć. Daj mi spokój, ty świrze!
Na kogo tak krzyczysz?
Na jednego... O. Nie wierzyłam własnym oczom. Wyglądał jak aktor albo model.
Taka mała metamorfoza. Czy my się przypadkiem już kiedyś nie spotkaliśmy?
Być może pod jakimś mostem.
O. Um, proszę. Czas na ostatni szlif. Chodźmy.
Dobra, oglądamy drugą część. Zobaczymy, jak się to skończy. Prawdopodobnie nie ma dubbingu, tylko dali na ten.
To cię zgubią, to ruchanie.
With the freaking galaxy, let's get. Wherever you go.
No, ciekawe, jak to się skończy.
Hmm, czy to takie ważne? Powinniśmy jechać, rodzice na pewno już czekają. No i się zakochają i będą szczęśliwi. Czekaj, potrzebuję tylko TikToka. Hmm. No dobra, pewnie się zakochają. Jak coś, to polecam sobie tutaj tego TikToka. Lecimy dalej, bo
Nie każdy kończy na ulicy, żyjąc w ten sposób.
Give me that Gucci. Give me that Fendi. Give me Hermes.
And I wanna kiss you, make you feel alright.
w ogóle nieśmieszne.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt, piszcza bieda, piszczy. Oni coś mówią, że kapie im drip drip, a to ja nie zostawiam suchej nitki. Na nich, na metkach Milan i Paris. Złote zegarki, nerwy ze stali. Nie było wyjścia, wjechałem drzwiami. Nowe ścieżki.
Dobra, dalej.
You, I know you're everything that I've been looking.
Pamiętajcie, co by się nie działo, rodzina jest najważniej, najważniejsza. Dostałem tutaj, mam w to wyjebane. Nawet nie zgasłem ani nic, leciałem prosto za rodzinę. Mogę być cały we krwi, ale pamiętajcie, rodzina jest najważniejsza i co by się nie działo, bądźcie k***a za nią. Czy by wam kibicowali, czy nie, bądźcie k***a za nią. Rodzina i wiara, to jest to, lecimy po szczyt, kurwa.
No. Mm-mm. Mm-mm. No. No. No, no, no.
No! No! Hell no! No! No!
Hmm. Nie wiem, co powiedzieć. Jakieś beznadziejne te TikToki.
Et qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse, alors on danse, alors on danse.
Dokąd? Nieważne jest to, czym jedziesz, tylko z kim i po co. Przejdźmy do historii, skoro przyszliśmy to bagno.
Zrozum, że ludziom należy dać wolność.
Ciężkie TikToki. W ogóle się ani razu nie zaśmiałem. Hmm.
Haciendo el filtro de
No ja mam beznadziejne TikToki.
Serce przycięło, nie chciałem się kłócić.
Hmm. Hmm. Ale też było Kaluch. Współpraca.
Nasz Kamil Buda, wszyscy go znają. Motoryzacja to jego świat, to jego raj.
No, no dajcie żyć. Dobra.
Od zera do
Tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie. Zostaw suba, zostaw lajka. Zapraszam na następne TikToki.